Jeden z najsilniejszych przeżyć <clears throat> mojej młodości, mego dzieciństwa, dzieciństwa i młodości, to była tęsknota za ojcem. Nawet wiedziałam, że to mojej mamusi trochę sprawia przykrość, bo ona była najlepszą matką. No ale wiedziała, że ja tęsknię do ojca, do mego taty. Tym bardziej, że wiedziałam, że poszedł jako ochotnik, że no zginął za, za ojczyznę. To było potęga mojego dzieciństwa i młodości. Tatuś zginął za Polskę. Dlatego Polskę kochałam bez granic, żeby dorównać mojemu nieznanemu tatusiowi. Nieznany, bo przecież ja byłam w łonie mamy, kiedy tatuś poszedł. Więc żeby dorównać miłości mego tatusia do ojczyzny. Także dla, dla mnie ojczyzna to było po Bogu wszystko. Zawsze wyjeżdżałam na wakacje z rodziną. Moja mama brała urlop w sierpniu, a w lipcu zawsze dwa miesiące wakacji, bo Marysia może zachorować. No byłam chorowita, więc mnie wozili w góry gdzieś tam na Podkarpacie. Mama mówi, wiesz, w tym roku nie pojedziemy z tobą, bo tam jakieś trudności finansowe. To pojedziesz na obóz. Ten obóz prowadziła siostra Manuela Romanówna Zmartwychwstanka, a kapelanem tego obozu był ksiądz Rostkowski, moderator Sodalicji Warszawskich. No i na tym obozie ja wypieszczona jedynaczka, Boże, zapytałam najpierw, czy dostanę osobny pokój. Ja mówię, proszę, ja jestem słabego zdrowia i w ogóle potrzebuję <laughs> dużo powietrza, dużo czytam, no to chcę mieć osobny pokój. Ona mnie po prostu wyśmiała. Nie dla ciebie taki obóz i no tak dla mnie była dość surowa. A ja wtedy sobie uświadomiłam, przecież ona ma rację. Jak ja mogę tutaj pyskować, że ja chcę osobny pokój? Czy mnie nie wstyd? Ja się tak zawstydziłam. To mi przeszło na całe życie. Jest dzień szesnastego lipca, Dzień Matki Bożej z Góry Karmel. A ja chodziłam na mszę świętą codziennie. Jest dużo studentek, no i maturzystki, i sodalistki, no i ja oczywiście chodziłam. Ksiądz Rostkowski odwraca się od ołtarza i po prostu zaczyna szlochać. Zastanawiam się, co się stało? A on krzyczy po prostu w głos: kochajcie ją. Błagam was, kochajcie ją. Ze mną się wtedy coś stało. Po prostu, żeby piorun trzasnął z nieba, nie byłoby to dla mnie taki bodziec jak ten ksiądz Rostkowski. Kochajcie ją. I cały się trząsł, aż się odwrócił i męsą ołtarzowej się trzymał. Ołtarz się cały trząsł. Maryję, kochajcie ją. A ja jeszcze jej nie kochałam tak wtedy. I mnie wtedy trzasnęło. No rzuciło mnie na kolana i to było moje nawrócenie.
Ten krzyk tego starszego kapłana, który potem niedługo zginął, i to kochajcie ją, błagam, kochajcie ją. Ja się wtedy zakochałam w Matce Bożej. Spowiadam się u księdza Ruskowskiego. On był nadzwyczajny. To była taka spowiedź, że ja w życiu jej nie zapomnę. Jak ja się spowiadałam i przyklękam, żeby pocałować stułę i rękę kapłana, to on mnie powiedział niesamowite rzeczy. Ma, Marysia, ciebie Pan Bóg wybrał. Odpowiedz mu tak na wszystko, czego on od ciebie będzie chciał. Mnie wstrząsnęło. Pocałowałam go w rękę, on trzyma mnie za rękę i mówi dalej. Marysia, czy ty wiesz, że Pan Bóg ciebie woła? Ja myślę, co on mówi? No ksiądz, wspaniały kapłan, wiedziałam, że jest wspaniałym kapłanem, surowym, bo surowym. I wtedy on mi powiedział tak. Słuchaj, Bóg ma wobec ciebie specjalne zamiary. Bądź tym zamiarom wierna. Nigdy Bogu nie powiedz nie. Bóg cię wybrał, Marysiu, idź za głosem wybrania Bożego. Ja byłam tak wstrząśnięta, a ja bardzo byłam taka w takie rzeczy, no, no wierzyłam, no. Kapłan mi to mówi na spowiedzi. Właściwie to było moje nawrócenie. Całowałam mu ręce, płakałam do obiadu. Przychodziły po mnie, co się ze mną dzieje. To było dla mnie wstrząsające przeżycie, ta spowiedź u księdza Ruskowskiego. Zorganizowałam w sierpniu obóz dla studentek u sióstr Niepokalanek w Szymanowie. No już takie dziewczęta wybrałam, no takie, no które wiedziałam, że tylko je, tylko je do serca przyłożyć i mówić im, to one na wszystko pójdą. Już była Lilka, już była Zosia, jeszcze jakieś były. Przyszedł dzień, dwudziestego szóstego sierpnia. Wtedy jeszcze nie był świętem ogólnopolskim Kościoła w całej Polsce. To było święto lokalne, częstochowskie. Dopiero się potem dowiedziałyśmy, że to w ogóle jest Dzień Matki Bożej Jasnogórskiej. Postanowiłam sobie tego dnia zebrać te, którym powiedziałam i które powiedziały mi tak. Nawet nie wiedziałam, ile ich jest. Policzyłyśmy się. Raz, dwa, trzy, cztery. No, jest nas osiem. Pierwsze zebranie, osiem. No to jak się będziemy nazywały? No oczywista ósemka, bo nas jest osiem. A któraś mówi, żeby było dziesięć, byłoby dziesięć przykazań Bożych. A która się wygłupia i mówi, no tak, bo jak byłoby siedem, to byłoby siedem grzechów głównych. Ale co to jest osiem? Nikt nie wie. Nagle jakiś błysk w głowie. <gasps> Boże, osiem błogosławieństw. To my będziemy Od ośmiu błogosławieństw. Jakoś tak się złożyło, że ja te błogosławieństwa znałam. Chociaż nigdy specjalnie o tym nie myślałam. Usiadłam, wypisałyśmy kartki. Osiem błogosławieństw. Było nas osiem na tym zebraniu pierwszym. No i ciągnęłam, podchodziłam do każdej i dawałam. Oczywista po modlitwie. Żeby to było to, czego Pan Bóg dla każdej chce. Dla mnie zostało moje najdroższe błogosławieństwo. <laughs> Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Bardzo się z tego błogosławieństwa cieszyłam. Moja tęsknota za ojcem skończyła się, jak poznałam później najdroższego naszego zespołu ojca i mojego ojca duchowego, Stefana Wyszyńskiego, później prymasa Polski, kardynała. To był ojciec, a ja tylko mówię ze szczęścia. Mam ojca, mam ojca. Tyle lat tęskniłam. Mam ojca. I mam do dzisiejszego dnia pewność, że, ta, że ojca prymasa wyprosi mnie mój tatuś u Pana Boga w niebie. Że to dzięki niemu. Ja wchodzę do cudownej kaplicy i nie wiem, coś mi się stało. Uklękłam i powiało do mnie jedno słowo. Oddanie. Wszystko ma być mnie oddane. I jeszcze dalszy głos Matki Bożej. Polska jest udręczona. Idą na nią jeszcze większe uderzenie ze strony wojującego komunizmu i wojującego ateizmu. Trzeba, żebyście to wiedzieli. Ratunkiem dla narodu polskiego jestem ja. Maryja. To ona mi to mówi do serca. Ja to tak jakbym wczoraj słyszała.